I powiedziałem ci to nie raz, że ja jestem z tyłu za tobą i widzę, co robisz. Jasiu, możesz powtarzać tysiąc razy i pisać. Ja i tak wiem, jak to się stało.
Marko, ale, Marko, ale skąd, skąd ty wiesz? Powiedz, skąd ty, skąd ty to wiesz? Powiedz nam, skąd to wiesz?
Zbieram dowody, zbieram dowody, mam poszlaki. Sam nikt wtyczki nie wyłączył. Bramka może mu skrzypić. Dobrze wiedział, jak skrzypiała, jak Beata weszła na posesję. On dobrze wiedział, co zrobi. Ja dobrze wiem, co on zrobił. Niech chłopak się modli, bo to już niedługo, to już nie bardzo niedługo. Kłamca, zwykły kłamca i oszust. Większość Polski o tym wie. Ja mu obiecałem, że ja mu to udowodnię. I dlatego jestem jego problemem. Ja mu to udowodnię. Tak jak ty, razem szukamy sprawcy.
No szukamy sprawcy.